Dodatek w ogóle.
Zobaczyła, może Jarek wcześniej wygra.
A może, poczekaj.
Andreas też musi iść na pierwsze i drugie pole w końcu.
Tak jest, teraz przed nami, proszę Państwa, wyścig numer 6. W kasku czerwonym pojedzie Jason Crump, w niebieskim Tomasz Gollob, w białym Janusz Kołodziej i w żółtym spod płotu Antonio Lindbäck.
Janusz. No Tomek spręż się. Myślę, że Tomek już po tym pierwszym biegu troszeczkę sobie coś tam pogrzebał w sprzęcie, że powinien pojechać.
A tobie po pierwszym, tak na pierwszy rzut oka, po pierwszym jego występie czego brakowało?
Znaczy ja myślę, że on sam się źle czuł na tym torze. Nie jechał normalnie tak z gazem, jakby to powiedzieć.
Zobaczmy, Tomasz Gollob na polu drugim stoi na wyjściu z drugiego łuku. Specjalna osoba kontrolująca, czy taśma idzie równo. Tomasz Gollob pięknie się przedziera, ale szybszy będzie tam naokoło. Nie! Rzuciło jednak Jasona Crumpa. Na prowadzeniu jest Tomasz Gollob. Atakuje teraz po dużej Australijczyk.
Ale za wąsko Tomek pojechał.
No i jak będzie? Na razie zostawił tutaj bardzo dżentelmeńsko miejsce, a teraz wiezie tego Crumpa.
Szerzej. Aj, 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 aj.
Zabrakło chyba tego wiezienia, ale jeszcze pięknie to odbija.
Dobry, dobry.
Tomasz Gollob, piękny, piękny speedway. Nareszcie mamy w szóstym wyścigu. Ściga się fantastycznie z Jasonem Crumpem. Jeszcze jedna akcja Australijczyk, no właśnie. Jakby przez chwilę nie wiedział, czy pójść do małej, czy jeszcze się napędzać po dużej. Crumpy teraz z problemami. Teraz musiał tam tak wisiał przez chwilę na swoim motocyklu, żeby odpowiednio go dociążyć. Tomasz Gollob, ten pojedynek jeszcze nie jest zakończony, ciągle groźny Crump, ale tutaj leciutko go dźwignęło, a więc musiał zamykać gaz, bo był na wewnętrznej i nie chciał wjechać tutaj absolutnie w Tomasza Golloba. No i kreska, no i meta, no i Crumpy, no ależ błąd Tomasza Golloba. Jednak Australijczyk, on ma 3 punkty, 2 oczka Tomasz Gollob, 1 Antonio Lindbäck i dopiero teraz przejeżdża smutny, zasypany mocno Janusz Kołodziej. On przywiózł tutaj 0, ale to 0 takie ponad pół okrążenia za resztą stawki. Już wcześniej zamknął gaz, zrezygnował z walki. Podobało się selekcjonerowi?
No, koniec mi się nie podoba, bo
No nie no, koniec był. Patrzymy za chwilę, przeanalizujemy to na powtórkach.
fatalny.
Ale wyścig naprawdę palce lizać.
Wyścig był piękny, ale troszkę mnie martwi, że Tomek ze startu nie wyszedł tak jak trzeba.
Jason Crump na naszych ekranach. Myślę, że jak usiądziemy sobie, Mareczku, to będzie nam łatwiej tutaj delektować się tymi ujęciami zwolnionymi.
Crump w czerwonym, Tomasz Gollob w niebieskim. To oczywiście wiemy. Tutaj jeszcze walczył Janusz Kołodziej, atakował z czwartej pozycji Antona Lindbecka. Piękna, piękna, piękna jazda dwóch starych mistrzów. No i to jest ten decydujący atak. Co nie tak zrobił Tomek na tym ostatnim łuku?
Za szeroko pojechał. Tutaj jest tak, że na tym pierwszym łuku można jechać szerzej, a na drugim jednak od szczytu łuku trzeba już troszeczkę zaciskać do krawężnika. Pomyłka.